Gmail daje możliwość bezpośredniego umieszczania obrazów wysyłanej wiadomości. Opcja ta bardzo dobrze sprawdza się w przypadku tworzenia na przykład zaproszenia, gdzie mogę dołączyć plakat wydarzenia do wiadomości albo życzeń świątecznych. Dzięki temu udogodnieniu mogę tworzyć estetyczne wiadomości, które dają ciekawszy efekt wizerunkowy. Mogę dołączyć załącznik ze zdjęciem kwiatów do firmowych życzeń na Dzień Kobiet, albo mogę też wybrać opcję bezpośredniego wklejenia tego zdjęcia do życzeń. Druga opcja wydaje się lepsza, prawda? Aby móc umieścić obraz bezpośrednio, najeżdżam kursorem na Dołącz pliki, a następnie z dostępnych opcji wybieram Wstaw zdjęcia. Pojawia się nowe okno, w którym mogę interesujący mnie obraz dodać z dysku lub poprzez wklejenie adresu internetowego. Jeśli nasz obraz znajduje się na dysku, zaznaczam opcję Mój komputer, a następnie Wybierz plik. Odnajdujemy zdjęcie i klikamy Wybierz. I gdy obraz pojawi się w oknie, klikamy OK. Teraz pole tekstowe prezentuje się znacznie lepiej. W przypadku adresu internetowego wystarczy wkleić interesujący nas link. Skasujmy obecne zdjęcie kwiatów i wstawmy nowe z adresu U R L. Aby to zrobić, klikam ponownie Wstaw zdjęcie. Wybieram dany adres i wklejam go w przeznaczone do tego pole. W ten prosty sposób mogę zamieszczać obraz bezpośrednio w wiadomości.